Siemanko, ohajo, czy jak tam chcecie. To jest odcinek zerowy, czyli taki regulaminowy odnośnie całej tej serii, czyli oceniam anime. Po pierwsze, chcę, abyście wiedzieli, że jest to tylko i wyłącznie moja ocena odnośnie danego anime i wcale nie musi się zgadzać z waszą, ponieważ ktoś może być fanatykiem Naruto, a jeśli ja coś powiem, że mi się nie podoba w Naruto, to ta osoba może być wściekła na mnie, dlatego też mówię od razu, to jest moja ocena. To się tyczy różnych anime, ale podałem tylko przykład, nie że coś tam mi się w Naruto nie podoba. Chodzi po prostu o to, że to jest tylko i wyłącznie moja ocena i nie musicie się z nią zgadzać. Po drugie, bardzo bym prosił, aby pod filmami odnośnie danego anime nie pisać żadnych spoilerów, co się działo, kto zabił kogo, kto umarł, kto tam zrobił, kto tamto, co się stało z nim, a gdzie jest teraz. Nie, nie chcę po prostu widzieć żadnych spoilerów. Jeśli wy po prostu będziecie widzieć jakieś spoilery pod filmem odnośnie danego anime, po prostu blokujcie, spam, oznaczajcie jako spam, wszystko po prostu, żeby tego nie było. Nie znoszę po prostu, jak ktoś spoileruje. Dlatego proszę was o to, nie spoilerować. Po trzecie, nie będę oceniał tego, o co prosicie. To znaczy, nie chcę, żeby pod filmami były komentarze typu: o, a teraz byś ocenił Dragon Balla, a może teraz byś ocenił Naruto Shippuden, a teraz może Bleacha byś ocenił, kurde, czemu tego nie oceniasz? Nie, ludzie, ja po prostu będę oceniał to, co mi się podoba, a nie to, co wam się podoba. Eee, zresztą nawet lepiej będzie, jeśli ja oceniam po swojemu, a ktoś po swojemu, ponieważ zauważyłem nawet, że nie tylko ja oceniam anime, więc nawet będzie lepiej, jeśli będzie różnorodność, a nie oklepane dziesięć osób ocenia Bleacha na przykład. Po czwarte, w każdym odcinku będę robił ranking, to znaczy ranking będzie się dzielił, a dokładniej ocenianie tego danego anime, o którym będzie mowa. Będzie się to dzieliło na kreskę, czyli jak wygląda grafika, efekty specjalne i tym podobne, muzyka, jak to muzyka, czyli muzyka w tle, openingi, endingi, mm, klimat. Klimat, czyli po prostu, no, klimat to klimat, rzecz jasna, nie będę tutaj mówił. Postacie, no postacie, czyli ilość, różnorodność, bogactwo, że tak powiem, charakteru. To wszystko będzie oceniane pod rankingiem postacie. I piąta rzecz, taka opcjonalna, nie w każdym, a raczej w mniejszości anime, będzie ona stosowana tylko do tasiemców, czyli Bleach, Naruto, One Piece. I będzie to pod tytułem filery. Chodzi tutaj o te takie odcinki poza anime. Będę je też oceniał w takich oto tasiemcach. Po piąte, jeśli masz jakieś pomysły odnośnie poprawek, co powinienem bardziej zwrócić uwagę, co poprawić, co wykluczyć, pisz swoje pomysły pod tym filmem. Będę bardzo wdzięczny.
Ocenię to i zobaczymy, jak to wyjdzie. Chodzi po prostu o to, żeby były jak najlepsze materiały, a jest to dla mnie trochę wyzwanie, ponieważ nigdy nie robiłem takich recenzji ani oceniania czegoś i mam nadzieję, że będziecie za to wyrozumiali. A dlaczego to robię? Ponieważ jest to w pewnym sensie dla mnie wyzwanie, nigdy czegoś takiego nie robiłem. Zwykle recenzje zahaczały tylko o robienie zadań domowych z polskiego, a wiecie, jak to jest z zadaniami domowymi z polskiego, spisać z neta i koniec. Natomiast tutaj robię to wszystko własnoręcznie, nie jest to żaden tekst napisany gdzieś na kartce, to znaczy niby jest, mogę wam zaszeleścić, jest tekst zapisany, ale to nie jest o każdym anime, to jest po prostu ogólny tekst, czyli mam rozpisane, co powinienem zwrócić uwagi na kresce, na postaciach. To jest takie ogólnikowe, co mam na kartce, nie podane na tacy o danym anime, po prostu mówię swoimi słowami, a jeśli są jakieś przerwy, to po prostu wycinam te pięć dziesięć sekund ciszy, żeby po prostu była ciągłość rozmów. Dobrze. Chyba wszystko powiedziałem, także zapraszam do oglądania jakiego tam anime chcecie. Sayonara oczywiście.